Jeden z najbardziej takich frapujących obrazów, także i przez to, że zawiera w sobie tajemnicę. My nie wiemy, kto to jest. Przez kilka wieków nikomu nie udało się jednoznacznie określić osoby przedstawionej tutaj. Być może jest to w ogóle jakaś fantazja, wizerunek idealnego człowieka, takiego według renesansowych koncepcji doskonałości. W kadrze obrazu widzimy młodego, pięknego człowieka, o takich cechach męsko-kobiecych, androgenicznych. Za nim w głębi widać okno. Przez to okno zaglądamy w uroczy, taki wiosenno-letni włoski krajobraz. Młodzieniec spoglądający na nas jest dość dziwnie ubrany, dosyć nonszalancko. Ma taką batystową białą koszulę, cieniuteńką. Siedzi bardzo swobodnie, opiera swoją rękę o stół jedną, drugą tak sięga jak gdyby w kierunku piersi czy serca. Spogląda na nas, na głowie ma beret, zupełnie fantazyjnie nałożony. On nie osłania właściwie głowy, stanowi jak gdyby jej ozdobę tylko. A na tę cieniuteńką koszulę ma nałożone futro, dosyć, dosyć grube, wspaniale zresztą przez Rafaela namalowane tutaj te faktury tej miękkiej koszuli i tego futra się zdecydowanie różnią w sensie malarskim. No i to spojrzenie tego człowieka, takie uwodzicielskie, jak gdyby pochwycające nasz wzrok, wciągające w obręb tego obrazu. Chcielibyśmy wręcz się tam znaleźć, rozmawiać z nim, nawiązać jakiś kontakt. Życzyłbym wszystkim Państwu, żebyście mogli kiedyś przed tym obrazem stanąć oko w oko.